Wiesz, co jest najważniejsze w prowadzeniu sklepu internetowego? To jest opis produktu. I właśnie przygotowałem dla Ciebie film, gdzie pokażę Ci, jak każdy element powinien wyglądać. Będzie to e, film w przyspieszonym tempie, ale każdy element będę Ci omawiał i powiem, dlaczego on jest taki ważny.
A właśnie, zapomniałbym, nie wiem czy wiesz, ale prawie dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nie subskrybuje kanału, czyli nie dostanie powiadomienia o nowych materiałach. Więc jeżeli Ci się podoba i chcesz być na bieżąco z materiałami, to po pierwsze zasubskrybuj mój kanał, no i po drugie ustaw dzwoneczek. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, oglądałeś do końca, to zostaw mi lajka. Dzięki!
Ja tutaj oczywiście pracuję na platformie TakeDrop. No i TakeDrop ma taki fajny bajerancki edytor. Jak widzisz, tutaj jest kilka kategorii, funkcje, stopki i możesz sobie takie bloki przerzucać po lewej stronie. Tam są dodane standardowe grafiki, a zaraz będziemy sobie przerzucali i wgrywali własne grafiki. Więc tutaj też Ci pokażę, skąd na przykład możesz wziąć grafiki, jak powinna wyglądać taka strona, czyli jest taki tutorial krok po kroku, jak powinien wyglądać prawie idealny opis produktu. Ehm, czyli zanim przejdziemy do w ogóle tworzenia takiego opisu, ja tutaj to wszystko przyspieszę, no bo to troszeczkę mi zajęło. E, natomiast zanim przejdziesz sobie, dodasz produkt, opis jego, to zrób sobie taką mapę myśli i rozpisz sobie, co powinno się znaleźć w tym produkcie. Ja tutaj widzisz, że biorę taką rybkę wibrującą. No, no tutaj widzisz, dopisuję, że to jest posiłek, że jest kot musi się wyszaleć, no i że jest kot, inaczej to jest nazwany psotnik, pupil czy zwierzę domowe. Wszystko sobie rozpisuję, co chcę, żeby znalaz- znalazło się na stronie, na stronie lądowania. No i teraz widzisz, że wchodzę. Każdy z tych elementów, które pojawiły się na stronie, mogę sobie zmieniać. Czyli zmieniam sobie opisy z tych przykładowych, wgrywam sobie grafiki. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby dodać na przykład takie widgety, jak ten tutaj widzisz, że ocena i gwiazdki, bo to jest coś, co sprawia, że te, ta strona jest no, takie, taka bardziej żywa. Każdą tutaj grafikę możesz sobie e, podmienić. Zobacz, że te wszystkie opisy, które ja tutaj zrobiłem, no to lepiej mieć przygotowane wcześniej i następnie doda- dodawać sobie. Tutaj widzisz, że pełno jest takich ikonek. To są na przykład tu wytrzymałość, bezpieczeństwo i tak dalej. Uwierz mi, że na wielu stronach, których mam, takie ikonki naprawdę robią robotę, czyli w, w, m, sprawiają, że ta konwersja jest wyższa. To są ikonki tak jak na przykład tutaj o produkcie, ale mam też takie standardowe ikonki, które później zobaczysz, są to ikonki takie podnoszące wiarygodność w stylu na przykład czternastodniowe prawo zwrotu. Według ustawy tak musi być to czternastodniowe prawo zwrotu, a jak jeszcze zapiszesz na stronie, to no wiadomo, jest to troszeczkę e, bardziej wiarygodne. Zobacz, że tam e, tutaj wykorzystuję sobie Icon Findera, żeby te ikonki sobie pozmieniać. Pamiętaj, żeby tam sprawdzić, Czy możesz, czy możesz daną grafikę użyć w swo- na swojej stronie internetowej. Tam jest jeszcze ciekawostka, że kilka grafik wcześniej zleciłem, żeby wykonać, na przykład ta ryba z okręgiem, to było kilka grafik, które były wykonane przez grafika, no żeby to po prostu jakoś wyglądało. Tutaj widać, że zawsze można wrócić, pozmieniać sobie te bloki. No i tutaj kolejne, kolejne zalety. No jak widzisz, kocham te e, takie ikonki. E, jeżeli chodzi o obróbkę grafiki, to niekoniecznie to musi być Photoshop. Możesz to zrobić na przykład na Canvie. E, tutaj jeszcze e, jest jedna fajna rzecz, którą mam nadzieję, że nie przegapiłeś. Nie będziemy na, na, w dziesięciu miejscach na stronie wpisać kod, kot, kociak i tak dalej. Czyli można sobie zastosować słownik synonimów, czyli wyrazów bliskoznacznych. No i, no i tam było kilka propozycji, jak zauważyłeś, że sierściuch, pupil i tak dalej. Wtedy ten tekst jest taki troszeczkę przyjemniejszy do czytania. Kolejnym elementem, który teraz, jak widzisz, robię, to są opisy, to są komentarze, dlatego że komentarze są szalenie ważne, no bo jeżeli ktoś kupił, podobało mu się, masz taki komentarz, ktoś gdzieś wystawił, możesz kogoś zachęcić do, do wystawienia, oferując mu na przykład jakiś bonus. No to, no to takie rzeczy trzeba też na pewno umieścić. Kolejnym takim trikiem jest to, że jeżeli robisz sobie stronę sklepu, to jeżeli ja przechodzę na landing page'a, to bardzo często robię sobie, e, wsadzam przycisk kupna w kilku miejscach. I akurat w TakeDropie jest taka możliwość, e, żeby, żeby coś takiego e, zrobić. E, no i kolejna rzecz, tutaj zobacz w Photoshopie kilka takich właściwie zabaw, tak? Bo nie oszukujmy się, to jest po to, żeby Ci pokazać, że to nie jest aż takie łatwe, po to, żeby zniechęcić te wszystkie osoby, które dodają produkt w ciągu dwóch minut. Zobacz na przyspieszonym, na przyspieszonym tutaj podglądzie, ile to czasu zajmuje. No i widzisz, że jest przycisk kup teraz, czerwony specjalnie, żeby się tam gdzieś yy, wyróżniał. Masz te takie oczy-, oczywistości, czyli że czternaście dni, że masz bezpieczne formy płatności. Właściwie to nie wiem, czy nie są bezpieczne, ale są takie rzeczy, które naprawdę działają i kilka grafik dodaję tutaj, które zostały wcześniej, wcześniej przeze mnie stworzone. Pamiętaj, żeby ten opis był taki żywy. No i wracając jeszcze, pamiętaj, nie tylko Photoshop, możesz użyć w Canvie. Ja akurat też na innym laptopie do szybkich takich obróbek używam program darmowy paint kropka net. Do tych, tych pro-, programów jest bardzo dużo. Jeżeli znasz jakieś programy, które polecasz do obróbki grafiki, to śmiało możesz w komentarzu e, napisać. E, tutaj jestem na Iconfinder, wcześniej był też e, Pixabay, jeżeli dobrze pamiętam, tam też możesz wyszukać sobie e, grafiki. E, widać pododawane. E, Pamiętaj, żeby ta strona generalnie była całością, że przeglądając w dół, żeby mniej więcej to było jakieś takie spójne. Tak jak u mnie tutaj jest taka podróż, tak, od zalet, po, później po bezpieczeństwo i, i tak dalej. Zobacz naprawdę, jaki ten edytor jest bajerancki, że to wszystko, co zrobisz, też fajnie się przeskaluje na telefon komórkowy, no i będziesz mógł, no dlaczego mieć, trzeba mieć stronę przygotowaną pod mobilki? No bo mam nadzieję, że wiesz, ponad połowa użytkowników, która wejdzie na Twoją stronę, na pewno będzie z urządzeń mobilnych. Także kiedyś, kiedyś to było dziesięć do dwudziestu procent, pamiętam, jak zaczynałem w dwa tysiące chyba czternastym, piętnastym roku, no a teraz to, to już po prostu standard. Więcej osób masz z urządzeń mobilnych. No i kilka takich grafik, które za pozwoleniem wziąłem z aukcji. Oczywiście pamiętaj, że produkt, który sprzedajesz, fajnie, żeby był w promocji. Czyli ja bym, ja bym w ogóle nigdy nie uruchamiał kampanii na produkt, który nie jest w promocji. A tak to mniej więcej wygląda. Tu kolejne ikonki, pupile, zalety, taka infografika z, z najważniejszymi rzeczami i taka infografika techniczna. Więc pamiętaj, zrób prostą mapę myśli i wybierz słowa kluczowe, które chcesz, żeby się zajęły, znalazłeś na tej stronie. Odnoś się do cech przedmiotu. Nie powtarzaj za często takiej informacji, no bo to nie wygląda profesjonalnie, niektórych to potrafi drażnić. Zastosuj ikony oraz opinie swoich klientów. E, przygotuj takie kreatywne grafiki, tak jak widzisz, no ja zleciłem e, to komuś, część sam robiłem. Naprawdę trzeba zainwestować w ten swój opis. E, inspiruj się innymi, ale pamiętaj, nie popełniaj plagiatów. I teraz stwórz opis, który jest wiarygodny dla klienta, czyli jeżeli ktoś wejdzie na Twoją stronę, to żeby po prostu Ci zaufał, a nie pomyślał, że jest to jakiś e, scam, czyli rodzaj przekrętu. To tyle. Jeżeli Ci się podobało, jeżeli doceniasz to, ile się na tym napracowałem, bo jak widzisz, nawet w szybkim tempie zajęło mi to dziesięć minut, w rzeczywistości zajęło to, myślę, że po, grubo ponad godzinę, nie liczyłem tego czasu. To jak już oglądałeś do końca, spodobało Ci się, zostaw tą łapkę. Jeżeli masz jakieś pytania, nie wiesz, co możesz zmienić w swoim opisie pro, produktu, tak, to śmiało zostaw informację w komentarzu. Dzięki i do usłyszenia podczas następnego filmu.